Człowieku, aż się chce normalnie nagrywać, jak tu takie skinki weku, nie? No i siemano, witam w kolejnym odcineczku, oczywiście w tym miejscu kodzik Trezis. Jeżeli byście sobie właśnie z takim oto kodzikiem wpłacali przykładowo stóweczkę, dostajecie 10 zł bonusu i dostajecie jeszcze prawie 5000 punktów eventowych, które sobie wymieniacie tutaj na górze w tej zakładce właśnie z punktami. Płatności jest tutaj giga dużo, możecie sobie nawet wpłacać skinami, nie? I kurde, i gra, gitara, wszystko jest ok. Także wpłacałem sobie skinami, również tutaj oczywiście kodzik Trezis, a strona będzie was dołączać do tych tutaj konkursików, które właśnie tutaj widzicie. No co ja wam powiem, jeśli ktoś nie wie, skąd są te skiny właśnie w ekwipunku, no to polecam się przejść do poprzedniego odcinka, bo to, co się tam wydarzyło, to normalnie nie mam pojęcia. Skrzynka za 25 zł dała mi tutaj motylka, a później zrobiłem bitwę za 1000 zł i kurde jeszcze przytuliłem takiego oto tutaj noża pięknego. Także no czegoś się musimy pozbyć, no nie? No wiadomo, że pozbędę się tego tańszego na początek. I zróbmy bitwę na buście, która zwróci nam na pewno jakieś skiny, które będę wam mógł dołożyć do konkursów, ale taką kurde, żeby też nie przewalić wszystkiego na raz, no nie? Wiadomo, o co chodzi. I tutaj zrobimy sobie taką oto bitwę, 638 zł, tryb standardowy, bot Emily tutaj w przeciwnym tutaj teamie i już przepieprzyłem kurde bitwę, nie? Jak to kurde jest, że normalnie taki ciulak trafi w pierwszej skrzynce takiego oto skina, ja już mam przepieprzone do końca bitwy i tego nie odrobię, no nie? No ja pierdzielę, jeszcze Wanecję trafił za tyle pieniędzy. No to jest niepojęte, no nie? Chyba że Sunkenke jest tutaj i się odwiedzi mu i zapieprzy mi jakimś czerwonym gigadrogim skinem. Ale no właśnie, ale tak się nie stało, także dziękuję, do widzenia, dobranoc. Dołączymy tutaj za 321 zł do gracza, który tutaj się przesiadł na prawą stronę i jestem na lewej stronie, także nie wiem, pewnie ta strona wygra. Aha, już Setailo trafił za 102,60, no kurde, co to jest? Ty, no drop się chyba zatrzymał, widzowie. To już musimy zbastować troszeczkę, bo widzę, że my to zaraz przesramy wszystko chyba. Daj kałacha, proszę cię. Dało kałacha, wygrałem to, człowieku, elegancko. Paker sam wysyłam. 456 zł, może być. I kurde, patrzcie, co ja robię. Idziemy wam rozdawać kolejnego skina, którym jest właśnie kałaszek. Kałaszka wam rozdajemy, od razu wam tutaj walimy 161, kolejny skin do kolekcji tutaj na konkursach. Dołączę tutaj na prawą stronę, takie bitewki nie mogę odmówić. To są moje ukochane, najbardziej ulubione to są moje skrzyneczki, no nie? Tutaj teraz akurat jedna skrzynka się wkrada tutaj ziomkowi na buście, ale teraz już lecą same jestery, także bocie i samu, proszę cię trafiaj. Proszę cię trafiaj coś, bo tutaj normalnie trzeba to ściągnąć. Tu jest milion, milion czeskich rubli, tu jest w tej bitwie, nie? Koguta trafiłem. Aha, a ten trafił jakąś magiczną kulkę za 122 zł, nie? O, to przecież już tego nie dognijmy, bo mi samu tutaj nic nie będzie trafił w tej bitwie, to ja już to wiem, kurde, człowieku, dlaczego ty jesteś zawsze, zawsze robisz na odwrót, jak ja bym chciał, nie? No i tutaj trafiłem za stówę, ale to nic nas nie ratuje, oni mają już 614. Niedużo skrzynek zostało do końca. I tutaj, kurde, niedużo możliwości i niedużo tutaj szans na trafienie czegokolwiek. No niedobrze tutaj, bot Alex uratował tego gagatka niesamowicie. Tutaj trafił dobrą naklejkę teraz bot Isamu. No ale to ona nas jeszcze nie ratuje, bo mają drugie tyle, kurde mać.
Przegraliśmy bitwę. Moje skrzyneczki mnie zawiodły, no nie, no, ale to dlatego, że właśnie Kari tutaj robi jakąś bitwę, kurde, grubą. Tutaj jest kałaszek, jest elegant i zbliżamy się do momentu, w którym chyba będę się musiał pozbyć kosy, widzowie. Niedobrze. Timon już tutaj płacze, kurde, no nie dziwne, bo takie skin lecą, że tutaj tylko płakać jak na razie. Dwie CZ-y, które chyba przegrałem, a nie, no wygrałem bitwę, także elegancko. 187 zł jest proficik. Sprzedajemy to i teraz tak naprawdę to jeszcze bym zasejwował i to bym sprzedał. I mamy jeszcze 586 zł i tutaj kurde taka bitwa jest konkretna, że to się nie mieści w pale. Dołączmy sobie tutaj, dołączmy sobie tutaj. Jest Lunarek Boży, też moja ulubiona skrzynka, kurde, z dawnych czasów. Starzy widzowie będą pamiętali, że bardzo dużo... O. O, i klasa, człowieku! Właśnie miałem mówić, że jeśli tutaj oglądają jeszcze starsi widzowie, to pewnie będą pamiętać tą skrzynkę Lunarek, co ona tutaj wyprawia na odcinkach, to się nie mieści w głowie. Ale taką bitwę też wygrywamy, Lunarek jeszcze o mnie najwidoczniej nie zapomniał. No, a Muertosika Factory New nie chcecie? Już wam wsadzam, człowieku, patrzcie na to, ile tutaj już macie konkursów. Idziemy dalej, kurde, cisnąć tutaj i idziemy cisnąć, nie? Sprzedajemy tutaj te dwie tutaj pozostałe rzeczy i kurde, patrzcie, co tutaj jest za bitwa, na którą mnie nie stać. Chętnie by tam dołączył, no ale mnie nie stać właśnie, no nie wiem. 252 zł, dwa eleganty tutaj na buście, także liczmy na to, że tutaj, kurde, coś odda. Właśnie te eleganty, ja nie wiem, czemu one nim nie chcą oddawać, nie? Tym bardziej, że to jest skrzynka na buście 126 zł. I kurde, przegrałem to chyba jeszcze. Dziękuję, do widzenia. W sumie za 3 stówki nawsadzałem o tych skrzynek. To jest bardzo dobra skrzynka, widzowie, to jest bardzo dobra i bardzo profitowa skrzynka, także walimy coś takiego na 3 osoby i idę na środek, tryb standardowy. Coś tutaj dzisiaj trzeba w tym odcinku na pewno przytulić, no bo to jak nie, jak tak? Bot Alex i Body Samu, także Body Samu jak teraz będzie trafiał, to cię nie lubię, bo wcześniej nie trafiałeś nic. No i tutaj co dalej, kurde, no jak na razie jestem na ostatnim miejscu, no nie podoba mi się to. Trafiłem tutaj jakieś oko za 27, no prowadzę, ale to jest, no jest porówno, to nie ma co na razie, nikt tutaj nie prowadzi, bo tutaj jeden strzał i każdy znika z planszy, tak naprawdę ta skrzynka jest nieobliczalna. No i dobra, i tutaj jak na razie, kurde, zapowiada się, nie wiem jak się zapowiada, bo widzicie. O, no i się zapowiada wygraną, człowieku, no i no, klasa. Ta skrzynka mnie nigdy chyba nie zawiodła. Nie no, co ja gadam, dopiero co mnie zawiodła, bo tutaj Body Sam, ale to w sumie nie mnie zawiodła, tylko bo to też nie zależało tylko ode mnie, no nie? No i patrzcie, tutaj już mamy, kurde, kupę pieniędzy z powrotem, ten motylek cały czas tutaj jest w ekwipunku, ma tak pozostać, kurde. I teraz bym, wiecie co zrobił? Jestem hardcorem i zrobimy właśnie coś takiego, patrzcie to. Przerwie na 3 osoby, taka oto bitewka, 5,5% tutaj na jakąś cudowną kosę. No i jest jeszcze tutaj skrzyneczka z agentami, która może dać tutaj właśnie, nawet tutaj tak jak widzicie, agencika za 800. Jest kosa, jest kosa, człowiek, daj drogą. Nie, no koniec świata, nie, to jest minus ogólnie. Widzowie, tam się dało przytulić, kurde, kosę za 80 tysięcy, a ten przytulił, kurde, kosę za 470 zł. No nie podoba mi się to, nie wiem dlaczego tak jest. Nie chcę tego sprzedawać, nie chcę się tego pozbywać, no i tutaj dobra, to walimy już tutaj do... Dobra, to ja mam pomysł, weźmiemy sobie z tych punktów jeszcze.
Cyk, cyk. To sprzedajemy i robimy ostatnią bitwę w tym odcinku, widzowie. Robimy ostatnią bitwę w tym odcinku, dajemy tryb boost i tutaj idziemy na te skrzynki, które tutaj ja uwielbiam. Jak ja mam nie uwielbiać tej skrzynki, jak ona mi tak zapłaciła, no nie. Daję to na trzy osoby, nie zmieniam żadnego miejsca, tryb standardowy i to jest ostatnia bitwa w tym odcinku, widzowie, także sub, like, dzwoneczek i oczywiście komentarz, bo z tych komentarzy właśnie losujemy sobie skiny, a tymczasem już tutaj, kurde, Walencja wyleciała ziomkowi mi Izak, także ten Izak w ogóle też jest drogi, Factory New tutaj bardzo dużo kosztuje pieniędzy. I proszę, żeby to się tylko zwróciło, no nie? Proszę, żeby mi to dało na lewą stronę. No kurde, teraz patrzcie, no coś tu kurde zaczęło dawać. Izak jest dobry, ale ten Ump też jest dobry. Ump drogi, ja pitole. Musimy, no Rosso, nie rób tego. No nie, ten tutaj teraz trafił, 101. O, jestem na ostatnim miejscu, no nie? Nie widzę, żeby to jakoś przytulić. Dobra, jest Umpa Lump, to jest jeszcze do wygrania. Nie, nie, no to nie jest do wygrania. Jeszcze tego Umpa Lumpa bym musiał trafić. No i dziękuję, do widzenia, dobranoc. No nic, ja tak widzowie kończę ten odcinek. Polecam wam sobie wbijać tutaj na konkursiki, bo dołożyłem wam jeszcze dużo, dużo skinków. Jest dołożony Akacz, jest dołożona MK i dołożony Muertos, także polecam właśnie sobie wbijać z kodzikiem TREZIS, bo te wszystkie skiny, jeżeli wpłacicie właśnie z moim kodem za minimum 8,40, strona dołączy was automatycznie do tych wszystkich tutaj konkursów jednocześnie. Także ja się z wami żegnam, widzimy się jutro o 15:00. Strzałeczka.